Pan Tadeusz, trzynasta księga, noc poślubna nota i Zoś. Tekst przepisywany Aleksandrowi Fremdha. Cytam. Tio Brando. Pan Tadeusz, wszedł w gierchy. rękami, drzwi za sobą zamyka, o, nareszcie sami. Ach, Zoś, zohy, łeb, jak mi niewygodnie, popatrz jak mi odstaje, spłyśno na mnie spodnie. Zosiał zyzierł roni i za piersi chwyta, że to była dzieweczka z chłopcem nieobyta, nie, nie widziała zeiste, czy ma całować ze sknężą, czy płakać, czy pod ziemią schować. Stoi tedy nikt. Tadeusz pomału. Jął się przygotowywać do ceremoniału. Od chwili, gdy ich ślubna, przyrozła kareta, Tadeusz miał myśli jedną. Myśl ta to mineta. Sztuka wówczas na ich komu nie znana dziś już rozpoczekniona, ale źle widziana, twierdzi rące co swoich sędziwy matrony i kierzy, którzy nieraz gorą ją sam bony. Tadeusz, że we Francji niedumbiła tabariu, a więc się w używaniu sztuki onych wprawił. Niezmiernie i zaś robiał. Wyrażał mniemanie, że minę to o wiele przychciaje panie, bo kota ze dotyku zaledwie posiada. Język natomiast smakiem prócz dotyku włada. Poza tym wszystkie zmysły z wyłączeniem słuchu. Spełniają pewną rolę, kiedy język ruchu. Na przykład kowonienie typy. Wzrok cieraty tym czego ślepy kutas nie zobaczy. Tak myśląc, ją Tadeusz się pieścić swoją żonę. Najpierw z garanteryją całował dłonie, potem na łóżko sadza i macając ręką dwa cycuszki jak pączki wyczuł do cykienku. Wziął też do ręki cyców, a zaraz drugi. Oba były jednakie, żaden na zbyt długi i począł je całować długo, pożądliwie. Wreszcie usta odechwał i w nagłym porywie suknię swej rubej Zosi z zarzuciem na głowę. Ściągnął nad umejteczki sić koronkowe dar ciotki pianinemi. Kążką się schylił, najpierw na nie popatrzał, potem je rozchylił, całując pożądliwie od wewnętrznej strony. Aż Zosia zapomniała zupełnie o i dziewiczo tory zaraz odrzuciła, bo Zosia chociaż młoda, ale dziewką była Tadeusz. Po mistrzowsku rozpoczął minekę. Najpierw widzą po mieczu, kobietę, i o że się wzdychać, więcej wreszcie krzyczeć. Tadeusz nie więcej, rozkoszył życieć, wsadził głębiej, językiem jak młymkiem obracał, rękańsu się z góry aż do dołomaczał, a przy tym język coraz głębiej chtykał, krztuchił się dławił, świeńł i włos połykał, obracając językiem coraz gwarniej, godniej, wreszcie zajęto, mleko! I spuścił się w spodnie. Chwilę poleciał cicho i odpoczął trochę, turąc mas oraz usta zawisł piździochę. Wreszcie podniósł się z łoża, odszedł od Zosieńki i z rzekka, ocierając włosy grzbietem ręki, jął się żywo rozbierać. Zdjął pas z kutasami, ściągnął kąto się żupem, buty z chlebami, Koszulę zdjął przez głowę, a i złożył, a kacie przemoczone na krześle położył. wejście usiadł na łożu, odsapnął troszeczkę, po jajach się pogłaskał, spojrzał na żoneczkę. Suknia na twarz rzucona zasłoniła odsłaniający cóżki, pękuszyk i pice. Widok ten znów krak z dużą panu Tadeuszu. Choć się dopiero spuścił, nabrał ani muszu. Jął rozdzielać tysiącletkę, sposobić posłanie, by tymczasem poczekać, aż mu kudas stanie. Zosia! Zaś odrcik się już wstydliwość krzelką, na chuja spoglądała z ciekawością wielką, bo to o chuju niewiele wiedziała. Raz od dziewek służebnych coś tam usłyszała, drugi raz leżąc w graniu, rankiem w cieniu drzewa, zobaczyła przypadkiem, jak się chłop odlewa, w grubej garści trzymając przedmiot jakiś wielki. Strząsnął na świeżą zień, zwocisty krokerki. Choć ciocia tymena dzisiaj tłumaczyła, ale się nie słuchała, straśnie się wstydziła. Teraz, żoną będąc, niech uznało, że święty obowiązek zbadać sprawę całą, więc pyta się, co to jest i do czego służy. rotek taki mały, teraz taki duży, a jak się rozbił, jak się rozdija, długi taki i gładki, niczym gęsia szyja, a cóż też go od spodu tak ładnie przystaja. Rzekł, Tadeusz wspomagał, zaś to są ja. ja. To zaś, co cię wtedy tak wielkie wprawiło zdumienie, obyczajnie nazywać trzeba przyrodzenie. Kutasem, także zwane, chociaż częściej bywa się i chłopstwo, i taństwo, chujem go nazywa. Ręka głowa czy noga jedną nazwę mają. Pędzaś niewielki wjechać. Ludzie określają tak dziwacznymi nazwy. Sędzia nieraz zęgi, że jak cie robi ciekło, to go kutas zęgi. Pod komorzy zeć wałem kutasa nazywa. A wujski z zaganiaczem go nieraz przezywa. Maciek mówi wisielec, bo już stać nie zdoła. A gerwazy na kołopskie dzieci nieraz woła, nie baw się Wojtuś ptaskiem. Jankiel cymbalista z jego smokiem lub ducem i rzecz oczywista, jeszcze dziwniejsze nazwy ludzie wymyślają. Ułani go na przykład. Pytą nazywają. Za to uczyni w piśmie. Kremis, określają. Tak wyjaśnił Tadeusz te sprawy powoli, chcąc tymczasem pokazać, jak kuta spierdoli i chcąc naukę poprzeć stosownym przykładem, zaczął wpychać. Darem, chociaż ruszał za tym, zasapał się, zapocił, chuj się nie zagłębił. Stunął się tedy młodzian i zwyczajnie stępiał, do tych góry w francuskiej stojicinem nigdy trudności z wożeniem do krzyczy. Tak widocznie nie znała kutasa żadnego. Więc gdzieś by się mógł zmieścić chuj taki jak jego, bo nie było podówczas pośród wszystkich ludzi. Ani w Polsce, ni w Litwie, ni na Świętej smuci nikogo, kto by chura takiego posiadał. Dumny zeń był tedemski, nim władą, a do dumy takowej miał słuszne powody, bo na chuju mógł podnieść pełny wiatru wody. Huj tedemuszeliczył 11 cali, gruby jednako w kiści, Kwardy jak ze stali, zahartowany w trudzie, bo rzadko się kładzie, zdobny w dwa wielkie jaja, jak dwa jabłka w sadzie. Jeden tylko grywazy. Za czasów młodości słynął również z kutasa podobnej wielkości. I dziś jeszcze żartując strach się pytała, co ma ręce grywazy? Styzory ktywała. Oto z tego to chuja chciał tadeusz Zosi na siłę teknąć. Ona śmiechem się zanosi. Zosienka tak się bawi, śmieje do rozpuku, jak dziecinka woła, kuku, a kuku, nagle schycic zręczny kutasa do ręki zan cima słowa tej piosenki. Do dziury, myszko, do dziury, bo cię pan złapie kot bóry, a jak cię złapie w pazurki, to cię obejrze ze skórki, myszko. Zakrzyknie młodzian, a cóż to za myśl dzika, przyzywać myszek tego rozbójnika. Ja ci myszkę pokażę. Zaraz pożałujesz, do dziury ją zapędzasz. Zaraz ją to czujesz. To mówiąc powstał z łóżka i wyszedł z pokoju do trzeciąka, gdzie stała beczka pełna łoju, pełną węką zaczerpnął, przytuścił kudasa że się błyszczą jak wielka, czerwona kiełbasa, co na noc wisi na śnurze w komorze. ど pokoju powrócił、zaraz lekł na łożę、pomacał człowiek ręką palcami posedził、przytknął równo kutasa, popchnął i uderzył。 Po dwoje, coś tam ścika czasło i zjechał ku w pizdę, jak nóż wjeżdża w masło. Zabolało Zosieńkę, aż się popłakała, rączęta za gwałtownie krzyczała. Wyjm pan, wyjm to natychmiast, to pokrotnie boli. Tadeusz się nie słucha, lecz jedzie powoli. Ręce pod pupkę włożył i mocno je złączył. Dymał, rąpał, chęd aż Nareszcie skończył. Pięć razy tę zabawę radosą powtórzył. Pięć razy też się spuścił, aż się w końcu znużył. Żonę na bok odrzucił, niby z przędzy lecz kutec jeszcze sterczył, wielki, chociaż syty. Gdyby świtać poczęło, Tadeusz zmęczony, jak na neurze przystało, lekko tu tą do żony. Kołdrewek spieknie cisnął, jaja się podrapał, twarz do ściany odwrócił i mocno zachrapał, ale Zosieńka nie śpi. Leżąc na posłaniu, oczęta no otwarta, nie myśli o spaniu. Przed ten dziewicą będąc tak strasznie się bała, lecz no teraz gdy to znała, to by jest ty chciała. Chce obudzić małżonkę, lecz Tadeusz chraty, który się więc do niego zakutasałakie, do góry go uniosła, palcami ujęła, wreszcie główkę schliła. I do budzi wzięła, jak dziecię. przez cumelek z siez butelki mleko, tak Zosia Tadeusza drzaźni tą minetą i chociaż nie wprawiona wcale się nie dławi, zbudził się tedy młodzian i ze śmiechem trawi. Mówił kapitan Rejkow i tak to jest pięknie. Baby chujen nie straście, bo się go nie zlęknie. Póki chuj opadnięty, to się baba boi, ale wej go na język, a od razu stoi. Lecz chciałem ci przypomnieć, bez twojej urazy, że się tej nocy spuścił z równe sześć razy. Trzeba chuja oszczędzać, pozwól mu odsapnąć. Mogę ci jeśli pragniesz, znów minety chrapnąć, Lecz lepiej daj mu spocząć. Pójdź mi w kochanie, weź go do buzi, A na pewno stanie. I wówczas ci pokażę fikle rozmaite, Które to fikle kształcą i picie i pyte, Przed lustrem na siedząco, albo na stojaka, Lub też konno na chuju, na boku, na raka, A może na między cycki. To jest nie zaszkodzi wykonać podwójną minetę. Jeśli wiesz, co to znaczy, we wzrościu kochana, zaraz się zabawimy, zaczekaj do rana. I gdy tak do niej mówił, ocięta ksiąknęła i, turąc się do męża cichutko usnęła.